Witam Was bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam Nokię E sześćdziesiąt jeden. Jest Nokia biznesowa i została wyprodukowana w dwa tysiące piątym roku. Posiada już piętnaście lat i tak się ona tutaj prezentuje. Pokażę również Wam tutaj demontaż i montaż tego telefoniku, ale najpierw sobie zobaczymy, jak ona wygląda, jej podstawowe tej funkcje. Tu spójrzmy, na przedniej ściance obudowy znajduje się dioda powiadomień. Następnie tu mamy otwory na nasz głośniczek od rozmów, włącznik i włącznik naszego telefoniku. No w tym przypadku jest boczny, ale Nokia nas tutaj przyzwyczaiła do tego klawiszu u samej góry. Tutaj spójrzmy, posiada również joystick, który naprawdę bardzo dobry, tutaj solidnie wykonany. Gdyby nam się tutaj popsuł, naprawdę banalna, banalnie prosty jest tutaj demontaż tego tutaj joysticka. Nie jak w przypadku SmerFona K trzysta dziesięć, SmerFona K trzysta, jest tam lutowany, zgrzewany, tutaj bardzo prosty na zapinkę wymienny. Później wam tutaj pokażę przy demontażu. Tutaj spójrzmy na boczną ściankę, posiada klawisze boczne ściszenia i pogłaszania. Tu jest klawisz pewnie jakiś skrótowy internetowy, otwory na, na główny głośnik. Na tylnej ściance znajduje się, tu mamy wygrawerowany napis marki Nokia. I to chyba wszystko. Tu na samym dole jeszcze widzimy porty. Pierwszy jest ładowania z tym cienkim bolcem, następnie tu mamy na nasze słuchaweczki i na kabel U S B. Tu jeszcze zobaczymy również pewnie naszą I R D, podczerwień i taki mini otworek. Oczywiście jest to otwór na nasz mikrofon. Teraz sobie spojrzymy na naszą baterię oryginalną. Gdyby ktoś potrzebował do tej Nokii, a nie miał takiej baterii, to na pewno wam się ta informacja przyda. Tu zobaczmy Nokia i tu dokładne informacje tej baterii. Tutaj słabo coś ostrość mi łapie. Tu posiada tysiąc pięćset miliamperogodzin, B P pięć L, taka nazwa tutaj tej baterii. I na samym dole zobaczymy wyprodukowana w Chinach, jak przystało w większości telefonów komórkowych. I tu zobaczymy jeszcze na nalepce, wyprodukowana w Finlandii, ale marka Nokia produkowała również w innych państwach swoje modele. Model E sześćdziesiąt jeden i i wersja softu R M osiemdziesiąt dziewięć. No i oczywiście tutaj ważna informacja, nasz e-mail. Teraz sobie wejdziemy tutaj do menu tego telefoniku. W tym przypadku nasz telefonik działa, więc sobie sprawdzimy, jak to wygląda.
Tutaj oczywiście posiada system Symbian. Tu jeszcze Wam pokażę drugą Nokię. Nokia E sześćdziesiąt jeden i. To jest to nowsza wersja tej Nokii poprzedniej, ale mi się bardziej tutaj podoba ta Nokia starsza. Jest tak, wydaje mi się, bardziej lepiej wykonana. Tutaj w tej nowszej wersji, jak widzimy, jest aparat, w tej starszej nie. Tym się różni i różni się również tym, że starsza posiada joystick, a nowsza nie. Tak one wyglądają. Tutaj wszystko jest to samo. Aha, jeszcze testowałem tutaj głośniki i głośnik w tej starszej jest o wiele lepszej jakości niż ta nowsza. Tu sobie spójrzmy na nasze menu, bo już się zalogowało, myślę. Wchodzimy w naszego menu. No i tu zobaczcie wszystkie te aplikacje, wszystkie foldery, takie same jak we wszystkich tutaj z tego okresu czasu symbianowych właśnie systemów. Tutaj przelecę tak mniej więcej, żebyście widzieli, jak to wygląda. Telefon tutaj posiada oczywiście G P S a. Można z niego skorzystać, jeśli byście chcieli jeszcze w tych czasach. Tutaj otwiera, widzicie, wszystkie podobne pliki jak w systemie tej Windows, czy nawet Android i inne teraz popularne systemy. Tutaj posiada złącza Bluetooth, podczerwień, kabel oczywiście przez internet. Tu możemy przesyłać oczywiście nasze pliki poprzez właśnie te nasze połączenie. Multimedia. Tu sobie wejdziemy do naszego tutaj może biura. Może nie biura. Tutaj poszukamy sobie naszych tutaj oryginalnych dźwięków, jakie zostały wgrane przez producenta w narzędziach i profilach. Ogólny, tutaj przystosuj. No i są dzwonki. Posłuchamy sobie naszych dzwonków. To sobie może pogłosimy nasz dzwonek, bo jest troszkę cicho. Znowu wyszedłem na milczący. Musimy ogólny wziąć. To jest troszkę tak myląco w tej Nokii.
No i teraz sobie możemy już uruchomić nasze dźwięki.
I to wszystkie dzwonki, jakie widzieliście, jest naprawdę ich bardzo sporo, więc jest czego wybierać. Co moglibyśmy jeszcze zobaczyć? Tutaj oczywiście, jeśli chodzi o klawisze, bardzo tutaj wygodne, klawiatura QWERTY. To jak przystało na telefony Nokia biznesowe. To sobie możemy jeszcze wejść na S M S-y, jak je znajdziemy. Tutaj wiadomości i skrzynka odbiorcza, jak się pisałoby S M S-y w tym telefoniku. To już Wam mówię. Odpowiedz. No bardzo, naprawdę bardzo wygodnie, bardzo mięciutko. E, tutaj bardzo szybko mi się pisało, podobnie jak na komputerze.
I to wszystko, jeśli chodzi o tą Nokię, o Nokię E sześćdziesiąt jeden. Tutaj za bardzo nie ma o czym mówić, dlatego że tutaj telefon nie posiada nawet tutaj aparatu fotograficznego. A myślę, że każdy zna, jeśli ktoś miał w ogóle do czynienia z takim telefonikiem, z Symbianem, jakie on ma możliwości, jeśli chodzi o aplikacje. I teraz przejdziemy do demontażu i montażu tego telefoniku Nokia E sześćdziesiąt jeden. I ściągamy tę klapkę, wyciągamy naszą baterię. Tutaj oczywiście kartę pamięci i kartę SIM. Jeśli wszystko jest wyjęte, teraz odkręcamy śrubeczki. Tu mamy jedną, drugą, trzecią, czwartą. Tu jest piąta i szósta. My musimy tutaj oczywiście podważyć tą całą tutaj zaślepkę górną. Tutaj u samej góry zobaczymy. To jest dość oporowo. Sobie w takim miejscu, by nie uszkodzić naszej obudowy. Delikatnie tutaj podwadzając. No i tutaj zobaczcie, puściło z jednej strony, więc tutaj po całości bardzo prosto nam już wszystko odeszło. Wszystkie zaczaski. I tu mamy dwie pozostałe śrubeczki. Więc sobie jedziemy z wszystkimi. Tutaj dość ciężko się te śrubki odkręca, bo akurat mam wkrętek tutaj smartfonowy, ale jakoś damy sobie radę. Tutaj myślę, że nie będzie większych problemów. Tak jak wcześniej wspominałem, telefon jest bardzo, naprawdę banalnie prosty w demontażu i montażu, więc sobie spokojnie go sami naprawicie w domowym zaciszu. Tutaj nie ma żadnych problemów. I sobie wszystkie tutaj wyciągamy. Tutaj piąta i szósta. I to zobaczcie, wszystkie są jednakowych rozmiarów, więc tutaj na pewno nie pomylicie później. I teraz sobie odłączamy naszą przednią obudowę. Tutaj bardzo prosto nam samoczynnie praktycznie odchodzi. Taka wielkich tutaj rozmiarów. Nasza nakładka klawiaturki tutaj widzimy, że w dość ładnym stanie jeszcze, jeszcze jest zachowana. Teraz sobie odkręcamy śrubeczkę tutaj w tym miejscu. Tutaj ona nam blokuje ten cały, całą antenkę zasięgową. Tutaj dość ciężko się odkręca. No tutaj jest innego rozmiaru, więc sobie odłóżcie w inne miejsce. No i tu zobaczmy już, nam samoczynnie już odchodzi. Ta wielka antena wraz tutaj z głośnikiem głównym. Jest konkret. Tu jest kolejna śrubka na samym dole, czyli w środku bardziej naszego telefoniku. Tu w tym przypadku jest inny rozmiar, Torx, Torx T cztery. Sobie odkręcimy.
Tutaj w tym miejscu. Też oczywiście odkładamy w innym miejscu, bo też inna śrubeczka. Także są trzy rodzaje śrubek. No i teraz możemy już oddzielić ten cały tylny korpusik od naszego przodu tutaj. Zobaczcie, jak fajnie nam odchodzi wszystko. E, tu zobaczymy nasz joystick, który wcześniej wspominałem. E, widzicie, że jest bardzo prosty sposób wymienny, wystarczy tutaj podwadzić go. E, i z tą właśnie płytką wyciągamy, no i wkładamy drugi w to samo miejsce. Tu mamy jeszcze złącza naszych bocznych klawiszy. E, tu mamy kostkę, e, kostkę tutaj mikrofoniku, następnie kostkę ładowania, no i tutaj jeszcze tą zaślepkę naszej tej irdy podczerwieni. Zobaczymy sobie jeszcze naszą płytę główną. Na płycie, no wszystko praktycznie jest spojone wraz z płytą, więc sobie tak bardzo prosty sposób nie wymienimy. Tutaj olbrzymia właśnie olbrzymi slot na kartę pamięci. Tu kostka karty SIM, kostka naszej baterii. Wibracja też jest niestety spojona wraz z płytą główną. Tutaj podczerwień. No i tutaj złącze naszych słuchawek i kabla U S B. No i jeszcze oczywiście możemy wymienić nasz wyświetlacz tych dużych rozmiarów. Tutaj sobie podwadzamy i wyciągamy wraz tutaj z ramką. Na drocie widzimy również, mamy do wymiany tutaj nasz głośniczek od rozmów w tym miejscu. Tu wystarczy podwadzić, wyciągamy i sprawa jest załatwiona. Jeśli kupujemy taki wyświetlacz, możemy kupić wraz z ramką albo tylko sam wyświetlacz tutaj wyciągnięty z tej ramki. Ja już tutaj wam nie będę pokazywał, bo tutaj wystarczy tylko podwadzić, wyciągamy, to nie jest jakieś bardzo yy, klejone czy coś. Tu łatwo jest wymienne wszystko. Aha, jeszcze nasza membranka klawiaturki tutaj numeryczno-funkcyjnej QWERTY też tak samo wystarczy podwadzić, wbijamy coś delikatnie, no i ściągamy calutką po całości. Jak chcemy jakiś punkt wymienić, jedno oczko, bądź całą tutaj tą membrankę. No i tak to wygląda, jeśli chodzi tutaj o poprawny demontaż naszej Nokii E sześćdziesiąt jeden. E, I teraz sobie złożymy ją z powrotem w odwrotnej kolejności. Zakładamy nasz wyświetlacz. Tutaj łączymy na płycie głównej. Następnie zakładamy na korpusik. To nam fajnie, idealnie wszystko wchodzi, nie musimy tutaj zaczaskać jakiejś blokady czy coś w tym stylu. Wszystko jest tak idealnie wyprofilowane. W tej Nokii naprawdę banalnie wszystko jest proste. Zakładam naszą antenkę tutaj z tyłu zasięgową na swoje miejsce. Kładziemy nasz telefonik. I teraz przy-, przykręcamy dwie śrubeczki. Tu była jedna, ta najmniejsza, w mniejszych rozmiarach.
I kolejna tutaj ta standardowa, dłuższa, tutaj w tym miejscu, u samej góry. Teraz przekręcamy oczywiście nasz zasięg, antenkę wraz z głośniczkiem tutaj głównym. Teraz nam tutaj już nic nie wypadnie, wszystko jest przyłączone tak, jak być powinno. Zakładamy naszą nakładkę klawiaturki. Zakładamy z powrotem naszą przednią tutaj obudowę na swoje miejsce. Tutaj w tym przypadku nie ma w ogóle żadnych blokad, żeby ewentualnie, gdy nam, nie wiem, śrubki się nie przekręcą, to nam to nie wypadnie. Niestety nam to schło. Patrzcie, zobaczcie sobie, jak bardzo to jest troszkę lipnie zrobione. No z drugiej strony jest fajnie, no bo cóż, odkręcamy, samoczynnie nam wszystko wychodzi bez tutaj jakiegoś otwieraka. Z jednej strony jest fajnie, z drugiej strony nie. Przekręcamy wszystkie śrubeczki. Tu była oczywiście jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta i szósta. No i już będziemy powoli kończyć. Tak szczerze mówiąc, ten demontaż troszkę długo trwa, bo można byłoby zrobić w trzy minuty, w cztery maksymalnie, tak bez gadania zbędnego i tak ekspresowo, ale lepiej tak troszkę omówić sobie pewne rzeczy. Zawsze to bardziej można poznać telefonik. I zostały nam jeszcze dwie śrubeczki. To oczywiście nie przekręcamy na full, tylko delikatnie dokręcamy tutaj przy końcu. I już wszystko jest. Oczywiście nie zapom-, nie zapominajmy tutaj o zaślepce górnej. Jest taka, jest taki tutaj wielki rozmiarów, że na pewno sobie nie zapomnimy o niej. Mocujemy ją na swoim miejscu. Tutaj jakkolwiek włożymy, tak będzie. Na pewno nam to idealnie dojdzie. Tu jest tak fajnie wszystko dopasowane. Zakładamy naszą bateryjkę, naszą tylną tutaj klapkę. No i zobaczymy przy takim demontażu tutaj telefon nam się uruchomi w prawidłowy sposób i będzie poprawnie tutaj funkcjonował. No i czekamy, aż nam się uruchomi. To na pewno nam się uruchomi, bo jak widzicie, jest to bardzo proste, więc ciężko tutaj cokolwiek uszkodzić w tym telefoniku podczas demontażu. No chyba że ktoś by tutaj odkręcał nożem czy innymi tutaj nieodpowiednimi narzędziami. No i czekamy sobie jeszcze chwilkę, bo trochę się długo tutaj włącza nasz telefonik.
No i widzimy, klawisze tutaj działają, dźwięki działają, wyświetlacz działa. No i to wszystko tak naprawdę, jeśli chodzi o ten model telefonu. Tutaj no, prawidłowy demontaż i montaż tutaj tego, tej Nokii E sześćdziesiąt jeden. Zachęcam Was również do obejrzenia moich odcinków pozostałych, których się, się w ogóle nie oglądali. Zachęcam Was do oglądania moich odcinków w przyszłości, które praktycznie codziennie wrzucam. Zostawienia łapki w górę, komentarza pod filmem. No i jeśli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. No i to wszystko. Cześć.